Dwa, dwa, krótko, raz, dwa, hop, mijanka, na bieg. Dawaj. Raz, dwa, trzy, do góry, hop, mijanka, raz, dwa, dwa, trzy, mijanka, krótko, dwa, wyjścia, hop, przyjęcie, raz, dwa, tak, sipek, hop, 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 dawaj, krótko, krótko, zatrzymaj, hop, ziemia, dawaj, cofka na linię, tak, i chwila luzu, chwila. Luz. Hop. Dawaj, krótkie kroki, trzymaj, hop. A, słońce masz, co? Dawaj. Dalej. No nie. Ostatnia. My. Krótko. Raz. Dookoła w stronę, hop. Na ustawienie. Zbieraj się. Dawaj, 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 idziemy. Dawaj, hop. Dawaj, dawaj, piła do mnie. Chodź, kładeczka, hop. Tak, kładeczka, hop, hop. Dawaj, dawaj, szuka ustawienia, bo źle stoisz, hop. Dawaj. Dawaj, przyjęcie. Góra. Tak, hop, przyjęcie. Góra. Jedziemy dwa strzały. Hop. Raz, zbieraj się. Dawaj, hop. Raz. No, stawiaj. Chodź. Kładka. Tak, tak. Hop. Kładka. Pracuj na nogach. Tak.
Podnieś, tak. Dawaj, tu strzał i tu strzał. Hop. Raz. Hop. Dwa. Okej.